Nie musisz wydawać 300 zł na myszkę, możesz mieć bardzo dokładną, nowoczesny sensor, wszystko po prostu topka za 7 dych, ale jest jeden minus, to jest wygląd, po prostu będzie to zwykła mysz, która będzie wyglądała jak zwykła mysz, ale będzie wypaszona w środku. Jeżeli interesuje Cię taki produkt, to ja Ci przedstawiam SteelSeries Prime. To jest myszka, którą ja kupiłem, o, tak wygląda, tu macie zdjęcia. Ja ją kupiłem, już Wam mówię, bo sam ją mam, żeby nie było. Za 7 dych ją kupiłem, już Wam mówię, 14 lipiec. Mamy teraz połowa listopada, to tam no 5 miesięcy ją mam. Ja powiem Wam tak, ta myszka ma True Move Pro sensor opracowany przez SteelSeries, 18 000 dpi, 450 IPS. To jest te IPS to jest to w myszce, że jak szybko ją ruszasz, to gdzie traci dokładność. I 450 to jest bardzo dużo. To jest tak, że możesz po prostu tu machnąć po prostu myszką i nadal sensor łapie dokładnie, gdzie machasz tą myszką. Także bardzo to jest ważne. Bardzo lekka jest ta myszka też, co jest istotne. W sensie no bardzo, no normalna jest tak naprawdę. I oczywiście prowadzenie, a czy tam śledzenie 1 do 1, true one-to-one tracking ta myszka ma i technologię tilt tracking, czyli eliminuje niepożądane śledzenie podczas podnoszenia i opuszczania myszy. Chociaż do tego zaraz wrócimy. Bo są dwa warianty tej myszy, SteelSeries Prime i SteelSeries Prime Plus. I teraz tak, bo ja widzę, że na Allegro i takich popularnych platformach jest tylko SteelSeries Prime, ta chyba Plus jest wykupiona, ale ja znalazłem ją na RTV Euro AGD, o dziwo, i jest za tyle samo pieniędzy. A dlaczego ona jest lepsza? Bo ta myszka ma dwa sensory i właśnie ten drugi, to ja już wam powiem, co on robi. Drugi sensor to ma dual sensor True Move Pro Plus, czyli chyba jeszcze lepszy. Lift off Distance, czyli drugi sensor służy wyłącznie do natychmiastowego i bardzo precyzyjnego wykrywania odległości oderwania myszy od podkładki. I właśnie o to chodzi, że jak ja ją podnoszę, spójrzcie tutaj, nie? To tak trochę się rusza. W sensie ja ją bardzo podnoszę pod dziwnym kątem, a jakby był drugi sensor, to wtedy wiecie, w sensie jak ja ją ruszam, to jest po prostu rewelacja, nie? Tutaj o, widzicie, aż mi się powiększył.
<laughs> Tak, w sensie sam to ustawiłem. Ale jak ruszam po biurku, to świetnie wykrywa. Jednak właśnie jeśli chcecie tak, żeby jeszcze jak podnosicie ją to w ogóle w niebo i żeby nadal nie wariował sensor, to musicie kupić tą Prime Plus, ale znaleźć ją w jakimś sklepie takim jak właśnie ten, czy jakiś inny, niepopularny, bo na Allegro i takich platformach najpopularniejszych, no nie mogę znaleźć tego Prime Plus, ale spokojnie myślę, że taką mysz Prime Plus znajdziecie właśnie w dobrej cenie na jakichś innych sklepach, po prostu ją sobie zamówcie. Chociaż nie, tu piszę brak możliwości dostawy, więc chyba jednak nie tu, ale jak widzicie, no cena jest też podobna, także poszukajcie gdzieś w internecie. Warto jest właśnie to, tylko mówię, ona nie wygląda jakoś tutaj nowocześnie, to jest taka zwykła mysz, tylko po prostu w środku ma wszystko, co trzeba, to jest nowoczesna mysz. Ja jestem zadowolony jak na 70 zł, czy tam 80, no teraz, wiecie czemu teraz podwyższyli, bo jest przed Black Weeks, a zawsze przed Black Weeks podwyższają ceny, żeby na ten czarny piątek obniżyć cenę i później znowu jak minie ta świąteczna gorączka, dzieci kupią swoje prezenty i wszystko, to później znowu ta cena pewnie spadnie o 10 zł, także to, ale zresztą 8 dych jak za tak nowoczesny sensor to jest dobra cena, także tyle by było w tym odcinku. Życzę Wam miłych zakupów.